Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Które ciała poruszają się z największym przyspieszeniem? Przyjmij, że wszystkie ciała wykonane są z tego samego materiału. I zapiszmy sobie wzór. Przyspieszenie to A, które zależy nam od siły wypadkowej i masy ciała. Wszystkie ciała są takiej samej wielkości, są wykonane z tego samego materiału, czyli wszystkie masy są takie same. Ale natomiast siły wypadkowe są już różne. Tu ewidentnie mamy najmniejszą, a tutaj mamy w podpunkcie D największą. I jak weźmiemy największą wartość, podzielimy na M i najmniejszą wartość podzielimy na M, to oczywiście, że tutaj otrzymamy wynik większy dla podpunktu D. Dla przykładu, załóżmy, że M wynosi 1 kg. I tutaj nasza siła będzie równa 1. 1 na 1 to 1 metr na sekundę kwadrat. Natomiast w D niech to wynosi 4. 4 dzielone na 1 to 4 metry na sekundę kwadrat. Zatem w odpowiedzi D ciało porusza się z największym przyspieszeniem. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.